jedenastego lutego obchodziliśmy Dzień Bezpiecznego Internetu. Hasło tegorocznej edycji to Razem bezpieczniej. Na stadionie miejskim we Wrocławiu odbyło się spotkanie z dziećmi dotyczące cyberprzemocy. Przemoc w internecie to między innymi ujawnianie sekretów w sieci, wulgarne i złośliwe komentowanie zdjęć czy wypowiedzi, a także kradzież tożsamości.
Codziennie dostajemy pisma z prośbą o przeprowadzenie zajęć dla szkół podstawowych, ponadpodstawowych na temat hejtu w internecie, na temat cyberprzemocy. Dostajemy ich przynajmniej pięć, siedem pism dziennie ze szkół. Skala jest bardzo duża.
Dzieci uczestniczące w warsztatach mają dużą świadomość na temat niebezpieczeństw płynących z korzystania z internetu.
Można czyjeś zdjęcie przerabiać i jakieś różne głupie rzeczy, takie śmieszne i wysyłać to i wyśmiewać się z tych osób.
Chodzisz do banku, płacisz za coś, co y, y, na, y, jest groźne i na przykład y, y, odbierają ci konto.
Na przykład jak ktoś y, jest zdenerwowany na kogoś, to nie, to nie trzeba y, komuś jakichś brzydkich rzeczy wysyłać.
Boimy się na przykład wirusów, mm, y, okradania, mm, wymuszania pieniędzy na przykład, mm, kradzieży albo włamań.
W internecie dorośli także muszą uważać. Praktycznie codziennie dochodzi do kradzieży z kont Polaków. Najczęściej osoby wyłudzają pieniądze na blika czy na wnuczka.
Jeżeli ktoś mnie prosi na Facebooku o jakieś pieniądze, to w tym momencie zadzwonić do takiej osoby po to, żeby sprawdzić, czy to faktycznie ta osoba się z nami kontaktowała, więc dodatkowo można sprawdzać, kto ostatnio się logował. No w naszym banku w serwisie internetowym jest informacja o ostatnim udanym, nieudanym logowaniu, więc też trzeba po prostu sprawdzać, czy ktoś po prostu nie próbował złamać hasła do naszego systemu.
Warto również często zmieniać hasła do banków. Ofiarami hejtu, czyli mowy nienawiści w internecie są również osoby znane, jak między innymi klubowy mistrz świata w blind footballu, czyli piłce nożnej dla niewidomych.
Było wiele takich sytuacji. Wcześniej jak się zajmowałem muzyką, to nieprzyjemne komentarze już nawet od osób, które nie były zainteresowane moją twórczością, bardziej moją osobą, a dokładnie mówiąc atakiem na mnie. Osoby w internecie, trzeba pamiętać, że one robią to anonimowo. Gdyby miały możliwość, a pewnie mają, powiedzieć nam to w twarz, nie robią tego z jakichś tam swoich własnych powodów, więc nie warto tego brać do siebie.
Hejt może wiązać się z karą w postaci grzywny lub nawet pozbawienia wolności. Echo dwadzieścia cztery, Marta Wrońska.